Cześć, czołem, witam na moim podcaście. Zauważyłem w mediach społecznościowych ostatnio, że dużo osób robi wpisy na swoich profilach, jakoby mieli głos podobny do głosu Szymona Hołowni. No, nawet to robią kobiety, a nie ukrywajmy tego, że Hołownia jest mężczyzną przecież. Wydaje się więc, iż te stwierdzenia nie są do końca prawdziwe. Każda osoba jest rozpoznawalna po rysach twarzy, jak również po brzmieniu głosu. Zależy to od budowy anatomicznej narządów mowy oraz od wyuczenia sposobu artykulacji. Fałdy głosowe razem z zębami, językiem i ustami wytwarzają szeroki zakres dźwięków. Tak wypowiada się nauka współczesna. Zachęcam do dyskusji telefonicznej na ten temat. Czekam na wypowiedzi słuchaczy do końca programu pod stałym numerem telefonu. Tematem następnej audycji będzie dlaczego końcówka jest stale wilgotna. I teraz przerwa na muzykę. Po muzyce wrócimy do tematu.